This is crazy.
Zbyt długo zataczamy koło, to ugryzę cię jak Uroboros. Bo dla mnie to plata o plomo i nie umiem mocniej pukać się w czoło. Ale sprawę postawię pionowo i co najmniej to żaden zabobon, że umrę młodo nad jeziorem Como, jeśli już nigdy nie będę z tobą. Zbyt długo zataczamy koło, to ugryzę cię jak Uroboros. Bo dla mnie to plata o plomo i nie umiem mocniej pukać się w czoło. Ale sprawę postawię pionowo i co najmniej to żaden zabobon, że umrę młodo nad jeziorem Como, jeśli już nigdy nie będę z tobą. Jeśli już nigdy nie będę z tobą, to powiedz od razu, bym wiedział, że od zawsze byłaś osobą, co słaby ma gust i niedużo wie. O 12 piszę do ciebie, kiedy ty udajesz, że nie ma mnie. Aż obawiam się, że to jest znak i nie wierzysz sama w co możemy mieć. A możemy mieć taką chemię, że cały kraj chciałby ją nosem jeść. I mogę ci pokazać scenę, gdzie cały ten kraj zna o tobie wers. Modlę o to się co niedzielę, byś odpowiedziała zdjęciami bez. Ale ciągle to samo i muszę spotykać z innymi się. Zbyt długo zataczamy koło, to ugryzę cię jak Uroboros. Bo dla mnie to plata o plomo i nie umiem mocniej pukać się w czoło. Ale sprawę postawię pionowo i co najmniej to żaden zabobon, że umrę młodo nad jeziorem Como, jeśli już nigdy nie będę z tobą.
Uroboros, točím se v tom jak v jednom kole. Přesně víme, jak chutná bolest, my přesně víme, jak chutná láska. Myslím na jednu, ne na nikoho jinýho, scénář jak Del Toro. Budapešť, check out na hotelu, jsem dělal shit jako Balotelli. Venku je pod nulou, pak se svlíkne, je to hot jako Miami. Jsme zažili už snad všechno, jenom my víme to, co už je za námi. Já nechci mít nikdy plán, my hrajeme, i když jsou lagy. I když doma nemáme ten kopec, tak letím za tebou jak Aladin. Přijdeš mi jako sunset, ty jsme obsadili tu planetu. Neschovávám se za věty, ty chyby dělají člověka. Dodáváš mi i na mě, ty jsi můza, co je na mém tracku. Jediný člověk, co zná můj stav, tak nosím tě pořád na krku.